Ławrow desperacko prosi państwa Afryki o pomoc. Siergiej Ławrow przestrzegł państwa afrykańskie, a także wezwał całą Unię Afrykańską do tego, aby domagała się od Zachodu zniesienia sankcji na Rosję. Przypomnijmy, że zarówno Rosja, jak i Chiny lokowały duży kapitał w państwach afrykańskich. Natomiast otwarte proszenie państw Unii Afrykańskiej o pomoc w walce ze zachodnimi sankcjami pokazuje fatalną sytuację Rosji. Profesor Włodzimierz Marciniak, były ambasador Polski w Moskwie, komentował ostatnio dla Wirtualnej Polski. To bardzo pomyślna wiadomość, to znaczy, że Rosja ma kłopoty. To akt dużej desperacji ze strony Moskwy. Jeśli imperium prosi o pomoc, to znaczy, że ma ogromne problemy. Przypomina również postawę wielu elit państw zachodnich. Rosja nieformalnymi kanałami zwróciła się niedawno po pomoc do polityków uznawanych za rozumiejących Putina i efekty tych próśb widzimy. Jest plan pokojowy rządu włoskiego, a także prezydenta Macrona i kanclerza Niemiec. To wszystko oznacza, że Rosja jest w ogromnych tarapatach. Pytanie, co przyniesie przyszłość i jeszcze do jakich aktów desperacji dopuści się Rosja. Zapewne dowiemy się o tym już niedługo. Natomiast miejmy nadzieję, że Rosji nie ujdą na sucho jej zbrodnie na Ukrainie i że żaden plan pokojowy za plecami Ukrainy nie zostanie ustalony. A co Państwo sądzą o postawie państwa rosyjskiego, a także ministra spraw zagranicznych Siergieja Ławrowa? Koniecznie dajcie nam znać w komentarzach. To był program Analiza, Mikołaj Dowejko, redakcja goniec kropka p l. Kłaniam się nisko. Po więcej tego typu treści i komentarzy koniecznie subskrybujcie kanały Gońca.